Mamy piękne żyrandole.
Adam, zapal światło.
Ja zamawiając żyrandole przez internet miałam takie przeczucie, że yy, szklane klosze się pobiją. No i oczywiście co? Jeden się pobił. Ale akurat firma, napisałam im wiadomość w poniedziałek, już w środę przysłali ten pobity, także...
Tu już mamy podłączenia do, do telewizji, do internetu.
No tak, bo to nikt na świecie nie ma teraz internetu. To taka nowość jest.
Tak. Jutro będziemy montować drzwi.
Już też drzwi mamy u stolarza pozamawiane.
W poniedzieli schody, dzisiaj meble. O, już są piękne meblelki u Wiktorii.
Widać brzeg. Tu pani się chowa już w garderobie u Wiktorii, nie wiem dlaczego. E, My tutaj e, chcieliśmy tak jakby wykorzystać miejsce, jak najbardziej jest to możliwe. E, I dlatego zrobiliśmy garderobę, a nie kupowaliśmy e, zwykłych mebli gdzieś tam w sieciówce. Tak, to jest, e, tutaj jest farba dekoracyjna, e, to Wiktoria nasza wybrała taką. I myślę, że też odcień ściany jest fajnie dobrany. Wczoraj był u nas kolega, który był ogromnym przeciwnikiem z który był ogromnym przeciwnikiem drewnianego sufitu.
Tu jeszcze Wiktorii kuferek na kołach.
No i tak chodzi, patrzy na ten sufit, patrzy i mówi tak, matka, my może jeszcze raz tu przyjadziemy, może i u nas taki sufit będzie. <laughs> Także <clears throat> tutaj chcieliśmy jak najbardziej wykorzystać miejsce. No i tutaj szufladeczki. Wiadomo, jak to u dziewczynki, wszystko się przyda. Na jakieś tam skarpeteczki, inne pierdółki. Tutaj będą półki, jeszcze tutaj będą takie, yy, no, poręcz taka do wieszania ubrań, sukienek i...
Sukienek. Tu będzie Wiktorii biurko, tu taki kuferek na, na kołach Wiktoria będzie miała. Jeżdżący.
Ale on też się wsuwa pod biurko, ten kuferek.
Tak.
I
Także dzisiaj umeblujemy i jutro i zaraz będziemy i dzieciakom łóżka wnosić.
pies tak, pies to jest tutaj... Yy,
Pies nie, ale to to suka, to ona tu będzie mieszkać z Wiktorią.
yy, ten pies jest psem wielu talentów. Ogólnie myślę, że to jest jakiś szpieg, bo ona musi być wszędzie. Gdzie my się przemieszczamy, to od razu ona. A jeszcze jest drugi. Gdzie jest drugi szpieg? Moje, moje. To jest najlepszy pies na świecie ever, tak? To jest pięknym pieskiem. Ja jestem piękna. A mądry? Ja jestem mądra. A kogo Szanajka kocha? Pańcie. Pańcio kocha, pańcie. Mm. O Jezu, jak śmierdzisz, jak śmierdzisz.
E, Mierzone było to wszystko w, na początku grudnia chyba.
Tak, i chłopaki szybko zrobili nam i teraz akurat jak tu chłopaki skończyli wykończeniówkę, to już chłopaki weszli z montażem tych y, g- garderób.
Jakby ktoś potrzebował logistyka, to ja mogę się zatrudnić. Logistycznie wszystko mamy zaplanowane co do dnia.
Pojutrze już chłopaki, pojutrze żaluzje.
Mamy też już za y, przyszłe y, karnisze. Y, W czwartek przyjdą firanki y, i w czwartek przyjdą też rolety.
Także w piątek to już chyba tutaj na gotowo będzie. Tylko jeszcze mopa zamówiłaś?
No mam nadzieję.
Żeby to wszystko przetrzeć jeszcze.
Ja myślę, że ty zamówiłeś, chociaż mopa zamów.
Tutaj jeszcze Agnieszka zamówiła dzisiaj takie lampki do, garderob, do garderoby. Jak one się nazywają?
No jeszcze, ja wtedy w ogóle zapomniałam o tych lampkach, jak żyrandole, plafony.
Jak one się nazywają? Plafony takie cieniutkie. Także Wiktoria otworzy szafę, tu se pyk, światełko. Także trzeba świat doganiać.
I tak samo u Adama. U Adama pokój jest y, mniej...
A nie, kiedyś, kiedyś, jak, kiedyś, kiedyś jak ktoś zaglądał do szafy, a tam garnitur wyszedł z mody.
Ale czego ty mi przerywasz?
A teraz to już nie wyjdzie, bo światło jasno.
E, I ten pokój Wiktorii jest bardzo duży, ale u Adama jest mniejszy pokój i tak jak y, tam, to, to będzie garderoba zlicowana na zero, a u Adama jest troszkę cofnięta, żeby wykorzystać maksimum miejsca. Ale Adam to chyba nie będzie ukrywał żadnych koleżanek w szafie, co? Ty tutaj wypuścisz balkonem u siebie, tu u Wiktorii wyjdzie i powie, że do Wiktorii koleżanka przyjechała, a nie do ciebie.
Wiktoria poszła, w- Wiktoria poszła w biel, jasne ściany, jasny żylandor, jasna garderoba, a Adaś poszedł znów w dębinę.
Tutaj już y, montuje się garderoba Adama. No ona akurat będzie trochę mniejsza, ale tam też wystarczy, nie?
U, u Adama to w złotym dębie, tak?
Ale ty masz w łóżku, z tyłu masz kuferek, gdzie można coś schować jeszcze. Ty, ty tam dziewczynę będziesz mógł schować.
Tak.
U Adasia taki o kolor będzie garderoby, złoty dąb.
Tak, tam. Nagrałaś tak on powiedział? Że to jest dobry pomysł.
To jest dobra myśl.
Dobra myśl, tam będziesz dziewczyny chował? No i dobra. Teraz taki czas, że nikt cię nie będzie ganiał za dziewczynę.
Adam, a to, Adam, a to lampkę nocną jak zakręcisz, gdzie to i potem palcem zatrzymasz, gdzie na wakacje polecisz, nie?
No włącz ją tą lampkę, toż ona się świeci.
Tak?
Ona jest fantastyczna.
Zależy ile się zmieści dziewczyn do tej szafki.
Adam, gdzie na wakacje polecisz? Do Istambułu?
Do Sulejmana? Do Turcji?
O.
Adam, gdzie polecisz? No to jest Turcja piękna.
No, a gdzie Bronowo?
Bronowo? Adam, gdzie jest Bronowo?
Bronowo tutaj, na, tutaj nad Strugo, tu nad Strugo.
Poczekaj, gdzie nową, gdzie Nową Zelandię <laughs> tutaj, kuźwa? No, tu jest Europa, mamy Europę, mamy, y, jest Polska. Adam, chodź zobaczysz, gdzie jest Bronowo.
Pokażę.
Zobacz, Polska, stolica Warszawa i tutaj o, bliżej Białorusi jest Bronowo.
Nad Narwio.
Nad rzeką Narew. Widzisz? Wszystko jest na tym globusie.
O, Adam ma światło w pokoju. Już technika jest w Bronowie.
Trochę techniki już dotarło.
Także panowie dzisiaj tutaj u Adama skończą garderoba, a jutro u nas będą.
Tak.
I w łazience.
No chłopaki się położyli, to ja nie wiem. Oni długo jechali, bo to z Dąbrowy Białostockiej, to muszą trochę poleżeć. Dzisiaj już chłopaki zafugowali tutaj. Yy, już jest kaloryfer, grzejnik jest zamontowany. No i jutro przywiozą yy, tą miskę, zlew. No i do przodu.
Niezbędny kibelek.
A jeszcze tu nie zamówiliśmy tej
Szafki?
żyrandola.
A, kinkietu.
Niezbędny kibelek.
To w lustrze będzie światło. A tu będzie też...
On chce takie lustro na palec. Te lustro na palec. O, Masz takie? Do jakiej bramki ty grasz? A w biurze, w domu nie. Nie, w domu nie. W domu to się nie nadaje.
Tu też, tu też będzie...
To fajna maszyna, co <clears throat> Paweł przycina. Paweł, masz coś do przycięcia?
Na razie nie, a za chwilę będę miał. Muszę łóżko podnieść.
Łóżko podzień, słyszałaś? Moje najpiękniejsze na świecie łóżko.
Tu mamy na korytarzu też już światło pomontowane. Tu jest wejście do klubu nocnego.
Agnieszka jeszcze tutaj nie mieszka.
Właśnie.
O, tylko nie wiem jak to się otwiera ten klub nocny. Jeszcze.
No i weź tu ucieknij do klubu nocnego, jak drzwi, bramy nie umie tego otworzyć.
A to dla babci zostawię.
Drabiny. Nie ten, Adaś, bo porysujesz panele.
A tu zostało bardzo dla babci zostawić, to nie chcę do rysowania kamerki, to nie
O, tak.
Już tam na górze ostatnio zrobiłem klimatyzację. Powycinałem otwory i kratki wentylacyjne.
Wentylację zrobił, bo tam y, nie było wentylacji na górze. I powycinał dziury, powycinał, powsadzał klat, kratki wentylacyjne i jest okej, nie? A tam było tak parno, jak nie wiadomo co. Zaraz by się <clears throat> grzyby wyrosły. A w nawiązaniu do grzybów. <laughs> Proszę bardzo, to nie, te, te to nie, te to nie tak miało, nie tak miało wyglądać.
Zimno będzie.
Gosia, jeszcze raz. Tada!
O, purchawy.
Daj, ja przyłożę rękę, żeby pokazać, jakie duże są te pieczarki. Zobacz, jak pół dłoni.
No ile tak?
Ja jutro, ja jutro przyjdę z koszem i będziemy obrywać.
Ile tak one musiały tak sobie tutaj być?
E, ja zrobiłam podłoże w piątek, minęło dwa tygodnie. Czyli dzisiaj jest 17 dzień od rozpoczęcia naszej hodowli. I to było właśnie, to, to było przełożone do takiej plastikowej e, skrzyni. Rozciągnięte te podłoże było bardziej i było e, tylko przykrywane tym workiem, bo tu to wszystko to są małe pieczarki. Tutaj będą wszędzie rosły małe pieczarki to są. Czy tutaj?
To z takiej jednej skrzynki to będzie z 80 koszy.
Czy tutaj? A tutaj na tej drugiej to ona była przelana, ale też już wychodzą. Tu są, tu, tutaj w kącie też są malutkie. To się kupuje e, podłoże do uprawy amatorskiej pieczarki. I akurat tam, gdzie my kupowaliśmy, ja Adaś przynieś tą wizytówkę z tego, z tamtej piwnicy następnej jeszcze. To oni też produkują podłoża z boczniaka, produkują jakieś chińskie grzyby jadalne, takie e, lecznicze. E, Różne podłoża właśnie, mają też e, grzyby do zasadzenia w lesie.
A ja tu muszę palić w piecu, bo pieczarką musi być ciepło. Teraz Agnieszka jeszcze zamówiła boczniaki, a z boczniaku będę robił z kotlety schabowe. A tu takimi patykami z rębaka to się pali jak cholera. Aż pie, piec łeb zadziera. Aż komin się prostuje. Takie patyki z rębaka to strasznie szybko się nag- nagrzewa centralne. U nas wszyst- wszystkie okna pootwierane. A teraz zimą jest czas, to ja tylko tutaj siedzę i,
Ja zamówiłam w ogóle, ja postanowiłam uprawiać te pieczarki z...
i wrzucam te drzewo.
Koleżanka mnie namówiła, mówi, że a, że ja zamawiałam i że urosły nam takie pieczarki. Mówi, że pół zamrażarki teraz mam pieczarek, bo one cztery razy je się zbiera, te pieczarki. Teraz na przykład je się zetnie i za dwa tygodnie znowu ona odrośnie, ta pieczarka i znowu się ją ścina. E, I mówi, że tak mają dużo boczniaków, że już nie wiedzą, co z nich robić.
Ja tu już uplotłem koszyk na pieczarki ze słomy.
A to nie chodzi o gołą babę, to chodzi o drzwi za tą kobietą.
To jest...
No on mi tak tłumaczył i o ten fotel, co ona się opiera.
Mi chodzi o, o to, o to, o to, to, o te krzesełko mi chodziło.
A to ty, Gosia, zauważyłaś tą kobietę? Nie, tu chodzi o krzesło i o drzwi.
Bo ja takie krzesło chciałem pozłacane o kupić. I takie chciałem Agnieszce pokazać, że te krzesło takie eleganckie jest i te drzwi tutaj za to panią. Ta pani to i tak przejdzie na bok. Za, za te drzwi.
Dobra, dobra.
No to Gosia, tutaj no kobieta, no ładna, tak? A na przykład dlaczego kobiety są, y, jak y, są te firmy, które skupują bydło? I też kalendarz mają z kobietami. Co ona ma wspólnego z tym bydłem, ta kobieta? No tu to pani chociaż na krześle się opiera.
Adaś. Adaś, siadaj.
Że ono się zmieści, nie?
Że na klatce, że...
No raczej niekoniecznie. Nie wykręci się.
Paweł mówi, że nie przejdzie.
Mi też się wydaje, że nie przejdzie.
No raczej nie.
No to co, na linach go wciągnę przez balkon.
Nie.
Czekaj, bo one ma 200 na 120, nie?
Na 120.
No to za...
A my słupek wnosiliśmy 180.
Za wyso- żeby były niższe, to wtedy na stojąco tak. To na styk.
Przejdzie, tam czy do góry go wywinduje.
Będą ściany do malowania jeszcze raz.
Nie, oni tu nie pomalowali, oni tylko tą górę pomalowali.
To najwyżej nogi odkręcę. Dobra.
Dobra.
No to go, go! Adam, pal światło, bo ciemno tutaj, cholera.
Ja, ja muszę nadzorować, żebyście mi drugiej nogi nie oberwali.
Bo tu akurat Jarek za...
Daj może za długie wezmę.
Ojej, ja chyba idę w inne miejsce nadzorować.
Jarek był osobą kierującą wnoszeniem i powiedział chłopakom
Tu jednej nogi nie ma.
Mam, mam.
pchaj, pchaj aż do jaj. I noga się odłamała.
Aha.
To nie wejdzie, chłopaki.
Nie, nie. Nie wejdzie.
No pewnie, że nie ma.
Nie ma szans.
Nawet ten ruch, żeby zbił, to nie wejdzie.
No nie. Nie zakręci się.
Za duże łóżko, za duże łóżko. To co, liny i przez balkon wciągniemy.
No.
I z Podlaskie24 by chciała nagrać, jak, jak podaję meb, ten, dwa tapczany przez balkon. Bo, bo drzwiami się nie możemy zmieścić.
No i bez pomocy Marcina się nie obeszło. Co chłopaki, będziecie atakować okno?
A ja.
Jak to
Ja mogę środkiem podjeżdżać, to co ty Damian robisz? Tak jeszcze skrzyniek, może będzie, nie?
Macie już jakiegoś?
No, nie. Nie.
No to się kupi jest zajebisty.
Koło spółki?
No.
Jeszcze nie mamy. Jak ja bym się zajęła tą sprawą, to byśmy już dawno mieli.